Dzień dobry, Ewa Dębska, Uniwersytet Otwarty w Uniwersytecie Śląskim. Jak Państwo pewnie słyszeli, w aplikacji Teams jest możliwość przeprowadzania wideokonferencji i dzisiaj właśnie nimi się zajmiemy. W ogłoszeniach, czyli tutaj w tym głównym czacie, który widzą wszyscy studenci w zespole i Państwo jako prowadzący, mamy tutaj taką ikonkę na dole takiej kamery. Kiedy na nią klikniemy, to, o właśnie, dzień dobry, uruchamia nam się automatycznie kamera i możemy rozpocząć spotkanie teraz, a możemy je zaplanować. Ono wtedy zaplanowane pojawi nam się tutaj w kalendarzu. Rozpoczynamy spotkanie teraz. I do takiego spotkania możemy dołączyć również kolejne osoby. Każdy, kto będzie widział tamten czat, będzie widział, że trwa spotkanie i może do niego dołączyć niezależnie od naszego zaproszenia, ale możemy wywołać do niego konkretną osobę. Ja tutaj poproszę o dołączenie Dominikę Hoffman-Kozłowską. Jak Państwo widzą, jest tutaj dzwonię. Sugestie dotyczą osób, które są już do tego zespołu dołączone. Dzień dobry, Dominiko.
Dzień dobry.
I tak właśnie się połączyliśmy. Możemy sobie wyłączyć kamery, możemy również wyłączyć mikrofon, możemy również to spotkanie nagrać. I teraz ja próbnie nagram to. Tutaj na tych trzech kropkach Państwo mogą rozwinąć menu i tutaj mamy rozpocznij nagrywanie. Czyli jak widać, można to zrobić w taki sposób, że spotkanie może trwać, ale możemy nagrać tylko jakąś jego część. Czyli samo spotkanie nie jest równoznaczne z nagrywaniem. W momencie, kiedy przerwiemy takie nagrywanie, a jeszcze bardzo ważna informacja, tutaj jak Państwo widzą, pojawiła się taka notyfikacja, nagrywasz, poinformuj wszystkich, że są nagrywani, więc informuję, Dominiko, jesteś nagrywana. Ale Ty też pewnie masz teraz taki komunikat u siebie na monitorze.
Tak.
Tak. Czyli zasada ochrony prywatności, wizerunku danych osobowych jest zachowana. Teraz rozłączę to nagrywanie. I teraz spotkanie trwa nadal, natomiast nagry-, nagranie jakby się zakończyło. Tak? Znowu mamy tutaj informację, że gdy to nagranie zostanie przetworzone i zapisa-, zapisane w usłudze Microsoft Stream, to będziemy mogli do niego wrócić. Natomiast nie musimy go szukać w żadnej innej dodatkowej aplikacji, bo ono pojawi się automatycznie w tym czacie spotkania, w ogłoszeniach w panelu głównym, tym pierwszym ekranie, który widać po dołączeniu do, do zespołu. Ja teraz się z Dominiką rozłączę. Dzięki, Dominiko, za, za pomoc.
Dziękuję. Dobra.
Jakość połączenia mieliśmy całkiem niezłą. I jak Państwo widzą, tutaj właśnie spotkanie zakończyło się, dwie minuty siedemnaście sekund i trwa zapisywanie nagrania. I dokładnie w tym miejscu będzie później widoczne nagranie z tego spotkania. Przejdziemy sobie później, żeby zobaczyć, jak to wyszło. A teraz chciałabym jeszcze pokazać kilka funkcjonalności w samym spotkaniu wideo. Ja zrobię już teraz takie spotkanie jakby na sucho, bez dodatkowej osoby, ponieważ tutaj spokojnie mogę też pewne funkcjonalności pokazać. Kiedy Państwo klikną tutaj ten dymek, to jest pokaż konwersację, czyli ja w tym momencie mogę pisać jakby w czacie spotkania. Nie musimy przechodzić do poprzedniego ekranu, żeby coś napisać sobie ręcznie. Mogę również przesłać jakieś pliki dokładnie w tym, w tym czacie. Mogę również wstawić tutaj link. Jak Państwo widzą, jest tutaj kilka przydatnych funkcjonalności. Mogę również skorzystać z innych aplikacji, ale na razie zostawimy tę opcję w spokoju. Co jeszcze mogę tutaj zrobić? Mamy bardzo ciekawą opcję jak udostępnij i co ona oznacza. Mamy tutaj kilka różnych rzeczy. Jeżeli mają Państwo na przykład otwarty plik PowerPoint, to w tym momencie można udostępnić na tym ekranie przez wideokonferencję swoją prezentację. Można również udostępnić swój pulpit i pokazać na przykład, poinstruować kogoś, jak coś powinno działać. Także jest tutaj kilka opcji. Co jeszcze tutaj z takich przydatnych rzeczy? Jeśli Państwo na przykład nie chcieliby pokazywać, jak mieszkają, co jest w tle i nie mają możliwości na przykład posprzątać, bo cała czwórka dzieci zrobiła z domu bardzo ciekawy poligon doświadczalny, no to mamy taką opcję jak rozmyj tło. O, i właśnie w ten sposób wycinamy wszystko to, co mamy za sobą w tle. I teraz wróćmy jeszcze, tutaj zakończę to, to spotkanie, tutaj mamy jeszcze pokaż uczestników. Ja tylko nadmienię jeszcze, że możemy zaprosić również kogoś spoza tych dodanych do zespołu osób, czyli mogą być to również ludzie spoza naszego zespołu, jeżeli akurat są potrzebni przy takim spotkaniu. Na razie się rozłączymy. I tutaj Państwo widzą, że spotkanie, które wcześniej nagrałam, ten fragment z Dominiką, jest już tutaj. Kiedy na nie klikniemy, To bez problemu odtwarza się tutaj to nagranie właśnie w
Trwać, ale możemy nagrać tylko jakąś jego część. Czyli samo spotkanie nie jest równoznaczne z nagrywaniem. W momencie, kiedy przerwiemy takie nagrywanie, a jeszcze bardzo ważna informacja, tutaj jak Państwo widzą, pojawiła się taka notyfikacja, nagrywasz, poinformuj wszystkich, że są nagrywania, więc informuję, to jest nagrywane. A wtedy też pewnie masz teraz taki komunikat u siebie na komputerze. Tak. Czyli zasada ochrony prywatności i
No więc jak Państwo widzą, jest możliwe bezpośrednio tutaj w tym czacie zobaczenie tego wideo. Nie trzeba nigdzie indziej szukać. Natomiast jest możliwość uporządkować później te gotowe nagrania w aplikacji Stream, o której zrobimy odrębny tutorial.